Siemaneczko, z tej strony Halucynek. Chciałbym wam pokazać e, bitwę e, Rzym kontra Grecja, którą nakręciłem przy pomocy Frapsa. A więc tak, mamy do dyspozycji trzy kohorty pretorianów, jeden oddział jazdy pretorianów, trzy oddziały łuczników rzymskich oraz jeden oddział generała. Akurat w tej bitwie zastosowałem manewr oskrzydlający, który poskutkował, a zobaczcie sami, jak to wyglądało. Pamiętajcie, zawsze wystawiajcie łuczników do przodu przed piechotę, jeśli wróg ma u siebie więcej piechoty niż kawalerii. I macie plecy zabezpieczone swoją ciężką kawalerią. Pamiętajcie o tym. A więc tak, zaprezentuję teraz armię wroga. Oni mają do dyspozycji dwa oddziały ciężko zbrojnych hoplitów, jeden oddział hoplitów spartańskich, dwa oddziały jazdy greckiej oraz trzy oddziały peltastów. Musiałem się teraz przegrupować troszeczkę, żeby mieć dobre ustawienie do ataku. Tutaj widać, szykuje się jazda do ataku na naszych łuczników, ale to im się nie uda, ponieważ już wysłałem na obydwie flanki po jednym oddziale, po jednym oddziale kawalerii.
Poczekamy, aż wystrzelają trochę i złamią ich troszkę formację. Tu widać błąd praktyczny i teoretyczny błąd y, komputera. Chociaż gram na, na poziomie trudnym, to jest y, niewybaczalne, ponieważ oni, nasz wróg wysłał oddział generała na naszą ciężką piechotę, myśląc, że wysłał łuczników. To był ich życiowy błąd, przez co przegrają. O! Tu już się biją. Jak widać, moja jazda wygrywa. Jest bardziej opancerzona yy, i wyszkolona.
Mikołaj będzie wchodził.
Tutaj oddział generała powinien sobie poradzić, bo to jest yy, najbardziej wyszkolona jazda w grze, oprócz katafraktów, którzy yy, są i tak powolni i tym yy, samym yy, przegraliby potyczkę z naszą jazdą. Zobaczmy piechotę. Co tu się dzieje? Używają oszczepów, masakrując szeregi wroga i uszczuplając jego armię. I patrzcie, co zrobił generał nieprzyjaciela. Nawet nie cofnął swojej, e, swojej konnicy i nabił się na naszą ciężką piechotę, rozbijając tym samym, jak widać, e, szeregi swoich hoplitów. Tutaj już jeden oddział peltastów ucieka. Wbiła się nasza kawaleria w ich tyły. Ci hoplici spartańscy są bardzo dzielni, ale niestety przy takim naporze naszej armii nie mają szansy na ucieczkę, ani tym bardziej na wygraną. No i tak właśnie zginął ich generał. Tutaj już jest dziura w środku, to już jest pewna wygrana. Już nawet nie pomoże żadne, już nawet nie pomoże żadne wsparcie kawalerii. Ta bitwa już jest wygrana.
Przegrupowuję swoich, yy, swoją kohortę pretorianów. Raczej swoje kohorty pretorianów, bo dużo ich zostało. Jak widać, mało mi zginęło. I tak oto wygrałem. Jeśli wam się podobało, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Dziękuję.